Dobra, mam... Mamy... <laughs> Raz, dwa, trzy. To ja sobie mogę wejść na wieżę i mieć wywalone jajca na wszystko tak naprawdę, nie? Nice, ja idę do lewej. Kolejny się podniósł, podniósł się, podniósł się, biegnie do ciebie. Nie widzę go, nie widzę go, kurde!
النغل قاعد بال zone، قاعد يطقني بال zone والله.
No odpierdol się, w strefie jest.
No nie skoczę, bo nie skoczę, bo tak szybko życie mi ucieka.
No jak leżysz, to ci tak nie ucieka. No bo ono ci nie oddaje całego życia teraz z selwa. Musisz się szybko podnieść.
Szybko.
I oddaje połowę H P tylko z selwa, jak jesteś w strefie.
Ja mam po prostu propozycję. Niech będzie limit maksymalnie dwóch samoreanimacji w ekwipunku i niech steamy działają tak, jak powinny działać, czyli po prostu regenerują całe życie. I po problemie.